Ta piosenka ma pozytywny przekaz ma. Życie nie po to jest, by się spieszyć. Życie jest po to, by się życiem cieszyć. A kiedy w życiu nas gonią terminy, to się nie przejmuj, najwyżej nie zdążymy. Życie nie po to jest,
Męczycie widzów i telewidzów już od dwa tysiące trzeciego roku, choć wiemy, że wasza kariera rozpoczęła się w dziewięćdziesiątym piątym roku. Wasz skład w ciągu tych kilkunastu lat zmienił się. Czy na dobre?
Tak, zmienił się raz. Zmienił się w osobie Jarka siedzącego po mojej lewej stronie. Ja osobiście uważam, że na wybitnie dobre, ale zapytajmy Jarka, bo to on się zmieniał.
Nie uważam, że bardzo dobrze się stało.
Chłopaki?
Chciałem powiedzieć, że przez ten czas Jarek też się zmienił. Parę kilo do przodu. Cały czas do przodu.
Cały czas do przodu.
przodu.
Jakieś dwadzieścia pięć kilo.
E, I, I co jeszcze chciałem powiedzieć, że grubą przesadą jest mówienie, że istniejemy od dziewięćdziesiątego piątego roku, bo to były czasy licealne, kiedy gdzieś tam coś zaczęliśmy stawiać pierwsze kroki na scenie, a Kabaret Skeczów Męczących istnieje od dwa tysiące trzeciego roku.
Czyli nawet nie mamy dziesięć lat. Młode chłopaki, funky fresh jesteśmy.
Znaczy, chłopaki, chłopaki nie najmłodsze, ale grupa młoda.
No ja się uważam za młodego, ponieważ jeszcze nie mam trzydziestu lat.
A Michał ma trzydzieści, a wygląda na pięćdziesiąt.
I, i ja czuję się na siedemdziesiąt.
Tak jest.
W Częstochowie była wczoraj msza w tej intencji. Ale na szczęście obiboki mamy kim grać. Jest człowiek, który e, wygra nam ten mecz. No, wchodzisz, no. No wchodzisz, no.
Wiemy, że jesteście uczestnikami konkursu na przebój Euro dwa tysiące dwanaście z utworem Piosenka Kibica.
Tak, faktycznie bierzemy udział w tym konkursie. Na razie idzie bardzo przyzwoicie. Pierwszą, pierwszy etap zamknie się wtedy, kiedy zostanie wyselekcjonowana dwudziestka. Na razie w niej się trzymamy bardzo mocno, ale moglibyście nam pomóc.
Oczywiście zapraszamy bardzo wszystkich do głosowania na piosenkę Kibica. Nie tylko dlatego, że to jest nasza piosenka, ale to dlatego, że <laughs> chcieliśmy, my chcieliśmy zrobić, żeby była to wasza piosenka i myśl, myślę, że jest dobra.
Po prostu jest świetna.
No.
Ale, ale, ale ona też jest na, nasza, bo też jesteśmy kibicami, czyli to jest wszy, wszystkich piosenka.
Wszystkich nas piosenka to jest, dlatego musimy na nią głosować.
Oczywiście polecamy i pozdrawiamy.
Tak, nasz profil na Facebooku to dobre miejsce, aby oddać głos w tym konkursie, oczywiście najlepiej na nas.
Mówili, że życie usłane jest różami, lecz róże to kwiaty są z kolcami. Mówili, że życie to Będzie sielanka, a teraz mąci, mąci ją kurz ranka. Spójrz na siebie z innej perspektywy, popatrz, jak żyjesz i spróbuj być szczęśliwy. Nie bądź gościem, co dusi się krawatem, koszulę w kratę załóż na gołą klatę. Je, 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 je. Życie nie po to jest, by się spieszyć. Życie jest po to, by się życiem cieszyć. A kiedy w życiu nas gonią terminy, to się nie przejmuj, najwyżej nie zdążymy. Życie nie po to jest, by się spieszyć. Życie jest po to, by się życiem cieszyć.
Co jest trudniejsze, praca na żywo z publicznością na scenie czy w studiu telewizyjnym?
A kiedy w życiu nas
No więc praca w studiu telewizyjnym również zazwyczaj wiąże się z publicznością na żywo, kiedy my tam jesteśmy. Nie zawsze na żywo jest to emitowane przez telewizję, ale wydaje nam się, przynajmniej mi, że najfajniej jest być tak live po prostu w Domu Kultury, spędzić dwie godziny z widzem, poznać się.
Zapytać, co u was, oni wtedy mówią fajnie, albo coś tam w porządku, albo nic.
Albo, albo nic.
A na nawet taki widz, który powie nic, jest taki nierozkręcony, zwykle po naszym występie szaleje i to jest super. To jest super, że dajemy, dajemy ludziom ogromną ilość satysfakcji i spędzają fajn, miło czas przy naszym spektaklu.
Jest rozkręcony.
To jest super. W telewizji zwykle publiczność jest mniejsza i bardziej krytyczna.
Niższa.
Kochamy publiczność naszą. Całujemy ją.
Nie inaczej.
I telewizję też kochamy, bo dzięki telewizji możemy pokazywać się później publiczności.
I też ją całujemy.
I czasem, i czasem jak to tutaj się zdarzyło, dajemy widzom róże.
Jak dostaniemy wcześniej od kogoś, to dajemy. Adamczyk, proszę mi powiedzieć, te czopki, co panu przepisałem, to co? Niedobre?
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Tylko trochę gorzkie.
To co pan go zjadł?
No to miałem się go w dupę wsadzić? Mordercą! Chcę się zamordować!
Panie Adamczyk, jeszcze...
Czy praca kabareciarza jest ciężka?
Praca kabareciarza, czy jest ciężka?
Znaczy, powiem tak, ciężka jest praca górnika, <laughs> ciężka jest e, praca fizyczna, e, praca kabareciarza jest na pewno specyficzna, e, ale ja bym, ja bym nie powiedział, że jest ciężka.
Każda praca jest, jest w jakimś stopniu ciężka, w jakimś...
Z mordenka.
Z mordenka, to jest wycieńczająca robota.
Dokładnie. Nasza praca nie ogranicza się tylko do sceny. Po scenie, po występie też dalej jest, bardzo często pracujemy.
Jest to praca, która daje olbrzymią ilość satysfakcji,
Endomorfiny.
I skraca życie.
ale, ale też jest to taka praca, która no, no nie, nie, nie można jej w ramy ująć. To jest praca non-stop. To jest jej minus.
To jest dwadzieścia cztery godziny na dobę myślisz o, o żartach, żeby wymyślić.
Jesteśmy pracocholikami po prostu.
Tak, jesteśmy, ja jestem bardzo głębokim pracoholikiem od wielu lat.
Widzieliście, widzieliście, że tutaj są takie e,
Stąd ten jego czerwony nos.
To jest tak, to jest od pracy.
jakby zlewy tutaj były?
Tak, to są małe zlewy, bo tam jest... E,
Ze śmiechu jak komuś tak parsknie z buzi, to to wpada.
tam jest, tam, tam jest king size.
Ja pierniczę.
Ja nie wiem, co ty musiałeś zrobić, żeby dostać ten kredyt. Jakbyś chciał drugi, to gazetki mam w samochodzie, nie?
Trzeba tu się nie ładuj w kredyty, są łatwiejsze sposoby na gotówkę, przecież to, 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 to jest pewno...
No. Wiem, wymyśliłem.
No ciekawe co, no. Co?
Zamierzam rozwiązać to tolotka.
No.
Tylko musisz mi pomóc.
No to dobrze, no a w czym ja ci mam pomóc, no?
Bo nie wiem, jaki numer mam skreślić.
Przecież nikt nie wie, nawet każdy wiedział, to co to... A dlaczego tutaj szóstka zaznaczyłem na przykład?
Wiemy, że w produkcji jest wasze D V D.
No ja się zapytałem kolesia w kiosku, jaki numer mam wybrać, to mi powiedział, żebym skreślił sześć, nie?
Czy będziemy mogli zobaczyć skecze, które do tej pory nie ujrzały światła dziennego?
Na D V D na pewno nie, <laughs> ponieważ D V D to jest pewnego rodzaju podsumowanie jakiegoś etapu kariery i etapu...
No. Niestety ten etap przerażająco już jest za nami, bo D V D wydaje się już rok, ale wiemy, że już się tłoczy. Więc jeżeli się tłoczy, to myślę, że być może nawet w marcu będzie w sklepach.
Pewnie, ale na pewno, na pewno, na pewno tak, na pewno zawarliśmy tam nasze dotychczasowe największe hiciory, więc myślę, że dlatego będzie warto potem tę płytę sięgnąć.
Zapomnieliście już, jak wygląda w ogóle ten sketch, który jest na D V D, także warto kupić.
Ale również jest trochę premier, może nie tyle sketchowych, ale jest bardzo wiele fajnych dodatków, niespodzianek, komentarz reżyserski tak zwany. Yy, nie będziemy zdradzać, kupcie.
Rok czasu żeśmy po prostu natukli tego <laughs> dużo.
Teledysków dużo, też mogliście nie widzieć.
Po prostu ta płyta jest bardzo, znaczy będzie, jak kiedyś się wyda, będzie bardzo atrakcyjna i będzie w dobrych sklepach i, i, i zapraszamy do kupna. Bo na prezent na przykład komuś to jest świetna rzecz.
Michał, miętówka, naprawdę.
Będzie tak atrakcyjny jak Kazimierz. Dziękujemy bardzo, Kabaret Skeczów Męczących.
Kochamy was.
Kroją terminy, to się nie przejmuj, nie, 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 nie. My takiego przecież nikt się nie dowie, jaką przyszłość gotują nam bogowie. A ty nie wejdź niego, nie biegnij, zwolnij przysiądź, łap dystans się przegnij. A gdy się zbiorą nad tobą czarne chmury, to patrz do przodu, a nie patrz do góry. Chociaż tak trudno jest żyć, przyjacielu, spójrz dookoła, już jest takich wielu. Się nie po co jest.
Się spieszy, życie jest po to, by się życiem cieszyć. A kiedy w życiu nas gonią terminy, to się nie przejmuj, najwyżej nie zdążymy.